Cześć, kochani, witam Was serdecznie w nowym filmiku, takim lekko pogadankowym, mam nadzieję, że też takim motywacyjnym dla niektórych z Was. Wrzuciłam dosłownie dzisiaj właśnie to okienko na Instagrama, zadaj mi pytanie i pierwsze pytanie, które się pojawiło, stwierdziłam, że jest na tyle fajne, że chciałabym się na ten temat bardziej rozgadać, może część z Was zmotywować, może przegadać, albo wręcz może odradzić pewien pomysł. Pytanie było takie, czy rynek jest otwarty na nowe osoby robiące make-upy? Warto iść w tym kierunku? Ja Wam już na to pytanie odpowiem. Uważam, że nieważne ile z nas będzie robiło makijaże, warsztaty, paznokcie, włosy permanentne i co tam jeszcze się w beauty robi, dłubie i tak dalej, to każda z nas, każda z Was znajdzie swoje klientki. Dlaczego? Ponieważ ten rynek naprawdę jest duży i ten rynek jest otwarty. Klientki są różne. Są klientki takie, które będą chodziły tylko do Was, są klientki, które poszukują swojej idealnej pani od różnych tam rzeczy, od różnych zabiegów. Są osoby, które tylko jednorazowo będą potrzebowały, żeby ta usługa była wykonana, więc tak naprawdę, kiedy ja rozmawiam ze swoimi znajomymi, które powiedzmy robią paznokcie, w mniejszym czy większym stopniu, czy to jest ich dodatkowa praca, czy to jest ich główna praca, to tej pracy naprawdę mają dużo i nieraz wcisnąć się gdzieś na paznokcie nie jest aż tak łatwo, jeśli terminy nie są poumawiane. Co oczywiście mnie bardzo cieszy, no bo wiecie, ta branża stała dosyć długo w miejscu, także czekajcie, muszę sobie inaczej usiąść. Więc przyjemnie jest teraz patrzeć, że faktycznie dziewczyny są pobukowane. To jest też takie pytanie, czy warto robić make-upy. Najważniejsze, żeby sobie tak uświadomić, jak to tak naprawdę wygląda, bo to się tak mówi, to nie jest łatwa praca, ale to nie jest łatwa praca. To jest praca, która tak naprawdę, powiedzmy, że zajmuje Wam, tak wam się wydaje, godzinę, półtora, ale tak naprawdę przygotowanie do wykonania tej usługi trwa o wiele więcej, bo to jest kontakt z klientką, to jest ustalenie wszystkich szczegółów, to jest przygotowanie produktów, to jest później zdezynfekowanie produktów, wypranie produktów, obrobienie zdjęć i tak naprawdę myślę, że to jest dodatkowe przynajmniej, nie wiem, półtora godziny, więc tak naprawdę to, co zarabiacie przez tą godzinę czy półtora, to jednak jest zdecydowanie dłuższy okres czasu. Czasem widzę, dziewczyny wrzucają, nie wiem, posty, że są bardzo zapracowane, że o Boże, dzisiaj zrobiłam 10-12 klientek i Boże, jaka ta praca ciężka i tak dalej. Wiecie, jak to dla mnie brzmi? Dla mnie to brzmi tak: o Boże, Boże, mam tyle pieniędzy, nie mam kiedy ich wydać, biedna ja. No, pracujesz tyle, ile chcesz, zarabiasz tyle, ile chcesz. Lubisz pieniążki? Z czasem zaczniesz je zarabiać. Na początku pierwszy rok myślę, że to jest bardziej wydawanie niż zarabianie. Chcący tak naprawdę przygotować Porządny kufer, porządne, już nie mówię, nie wiem, o stanowisku, remoncie i tak dalej. Powiedzmy, że jesteś na początku osobą, nie wiem, dojeżdżającą do klientek. Ja ogólnie najmniej lubiłam dojazdy, dlatego teraz jeśli mam raz na jakiś czas jakiś, nie wiem, taki makijaż typu ślubny i tak dalej, chociaż robiłam jakieś próbne, to ja zawsze mówię, że ja do klientek nie dojeżdżam. Ja jestem osobą, która lubi pracować u siebie, na miejscu. Ja miałam różne epizody, jeśli chodzi o moją pracę, zanim osiadłam w tym miejscu, gdzie jestem aktualnie, bo ja przez chwilę przyjmowałam w domu, ja jeździłam po klientkach z makijażami i z warsztatami, byłam w paru różnych miejscach i teraz tam, gdzie jestem, podoba mi się najbardziej, bo po prostu jestem sama, mam tą przestrzeń dla siebie, jest ładnie, czysto, profesjonalnie, elegancko, przyjemnie, dziewczęco, kobieco, kocham to miejsce. Uważam, że jest bardzo ładnie zrobione i przyjemnością jest właśnie tam przebywać. Przy okazji jest parking, cisza, spokój, samo centrum, także lokalizacja, wszystko jest naprawdę fajne, ale trzeba zdobyć doświadczenie, żeby zobaczyć naprawdę, co Wam się podoba. Może będziecie osobami, które będą kochały dojazdy, które będą kochały makijaże właśnie wykonywane u klientek. Ja powiem Wam, że mam jakieś tam swoje różne doświadczenia, przemyślenia przez te ostatnie tam ponad 2 lata, jak już tym się tak zajęłam na zasadzie, że nie tylko maluję koleżanki, bo idziemy na imprezę i dobra, ja Ci pomaluję i wszystko Ci zrobię, a Ty mi tam stawiaj drinki i jedzenie, tylko faktycznie już biorę za to pieniądze, to ja bym nigdy nie nagrała takiego filmiku, jak czasem widzę, że dziewczyny nagrywają i mówią, o, miałam jakąś tam sytuację z klientką taką czy taką i tak naprawdę moim zdaniem, na przykład mnie by osobiście odstraszało pójście na usługę do osoby, która nagrywa czy to TikToki, czy Instagrama, czy pisze posty, czy to z Instastory, czy gdziekolwiek gdzieś w internecie mówi, że o Boże, siedzi i gada, marudzi na klientki. Wiadomo, że różne sytuacje się zdarzają, ale uważam, że to jest bardzo nieprofesjonalne, ponieważ ja sama nie poszłabym do osoby, która jest właśnie taka marudząco narzekająca. Różne sytuacje się zdarzają, klientki nie przyjeżdżają, są spóźnione, nieprzygotowane, różne są sytuacje, różne są sytuacje, ale uważam, że absolutnie szkodzą sobie, jeśli chodzi o swój wizerunek, pewne rzeczy publikując, bo można coś powiedzieć, nie wiem, do męża, do koleżanki, czy nie wiem, tam do współpracownicy, jeśli pracuje z kimś, ale już wypuszczanie w internet takiego właśnie gadania, marudzenia, o Boże, ta to, czy że ta tamto, albo najgorsze to obgadywanie innych osób, które pracują w branży. To już jest turbo nieprofesjonalne. Są osoby, które to robią, które wytykają błędy i tak dalej. Ja osobiście spotykam się z tym, że widzę, że ktoś ewidentnie kopiuje na przykład to, jak ja pracuję w internecie. Chodzi na przykład o rodzaj tego, w jaki sposób piszę posty, jak opisuję zdjęcia, jakie robię ogłoszenia i tak dalej. Jakby widzę, że są osoby, które, bo nie chodzi o inspirowanie się, bo inspirujemy się wszyscy, wszystkimi, tak, no po to też oglądamy internety, obserwujemy hasztagi i tak dalej, ale myślę, że w bardzo złym guście i w złym smaku jest kopiowanie czyichś pomysłów albo stylu tak bardzo, bardzo mocno. Ale czy ja wskakuję na Instagrama albo wrzucam jakieś posty czy screen i mówię, Boże, patrzcie, Bo ta czy tamta robi identycznie jak ja. No jak tak można zżynać? Jak tak można postępować? Nie robię tego, bo ja to mogę, wiecie, ja wszystko widzę, ja wszystko obserwuję, ja wszystko wiem, ale jakby to wyglądało, wiecie, to takie nakręcanie dramy, ale to nie jest profesjonalne, dlatego kiedy przychodzą do mnie dziewczyny na mój ulubiony rodzaj warsztatów, czyli na te warsztaty makijażowe na modelkach, no to ja myślę, że jeszcze bardziej przedłużę ten czas tak naprawdę tej teorii, zanim przychodzi modelka, bo dla mnie to nie jest tylko takie, że ktoś do mnie przychodzi i ja Ci pokażę technikę, ale dla mnie turbo ważne tak naprawdę to, w jaki sposób ten serwis jest wykonany, to jak Wy przeprowadzacie wywiad z klientką, jak Wy do niej piszecie, co Wy do niej piszecie, czy Wy jesteście faktycznie przygotowane na to, czego ona chce, czego ona oczekuje. Bo są różne sytuacje. Ktoś mówi, że chce dzienny make-up, przychodzi z zdjęciem, pokazuje Wam czarny smoky eye i nagle w ogóle nie jesteście dogadane, nic nie wiecie, od razu jest stres, nerwy, przedłuża się czas, czas ucieka, czasu braknie, za chwilę przychodzi nowa klientka, więc jakby ja Wam o tym wszystkim mówię. Dla mnie właśnie kontakt z klientem, praca z klientem jest bardzo, bardzo ważna i to też bardzo chcę dziewczynom moim właśnie przekazać, kiedy przychodzą na te warsztaty na modelkach. Chociaż nie powiem, teraz też ostatnio miałam te warsztaty, właśnie robiłam azę pierwsze fryzjerskie pod kątem właśnie idealnego doboru koloryzacji, pod kątem analizy czterostopniowej, czyli właśnie jakby analiza kolor, a koloryzacja. I mam też kilka tych szkoleń, mam też już dwie dziewczyny na szkolenia z pełnej 12-stopniowej analizy kolorystycznej. I długo się przed tym wzbraniałam, ale w pewnym momencie stwierdziłam, że ja kocham uczyć, tłumaczyć, wyjaśniać. Nie mam problemu z tym, żeby stać przed mniejszą czy większą grupą osób. Ja bardzo lubię właśnie być w roli takiego jakby, nie wiem, wykładowcy czy nauczyciela, bo wiem, że to, co przekazuję, jest naprawdę bardzo wartościowe, a też przy okazji, że sama chodzę na kursy do innych, czy to są kursy takie właśnie, że gdzieś do kogoś jeżdżę, czy to są kursy online, to naprawdę ta cała wiedza, którą ja też zdobywam, dzięki temu, że przychodzicie do mnie, to też to wiecie, czyli tak naprawdę to są myki i triki od wszystkich dziewcząt, których ja też gdzieś chodzę, bo ja wam to po prostu przekazuję, no bo tak naprawdę za to się płaci, za czyjąś wiedzę, więc bycie w zawodzie nie jest łatwe. Jest to moim zdaniem taka presja ciągłego rozwoju. Znam osoby, które mówią, że w ogóle się nie szkolą, nie jeżdżą na szkolenia i tak dalej i faktycznie wykonują przepiękne prace. Ja uważam tak, niech każdy robi jak chce. Żebyście to, co robiły, zgadzało się z Wami. Ja na przykład mam tak, że jak wrzucam jakieś zdjęcie, czy to jest moje, czy ogólnie jakiekolwiek zdjęcie na Instagram, to mi się podoba turbo w momencie, jak wrzucam, a za 2 godziny już tak patrzę, mówię, nie wiem, chyba usunę, bo za chwilę już coś znajdę, żebym zmieniła lepiej, albo w ogóle, wiecie, inny na to mam pomysł, więc to jest taka ciągła chęć rozwoju, co myślę, że jest super, bo to taka iskierka i zapłon do tego, żeby działać. Więc jeśli Wy czujecie, że Wy chcecie Zacząć coś robić, bo ja zawsze lubiłam makijaż, lubiłam beauty, wydawałam na to spore pieniądze i jakby nie było to dla mnie problemem, ale w pewnym momencie poczułam coś takiego, bo to myślę, że to trzeba poczuć. To nie może być na zasadzie, a może bym chciała, a spróbuję, a zrobię, bo ta robi, a zrobię, bo robi koleżanka. Nie, to myślę, że to musi takie coś w nas. Taka chęć właśnie, sorry, że poprawiam te włosy, ale mam wrażenie, że mam trochę oklap. Tak farbowałam ostatnio znowu i chcę jeszcze ciemniejsze, ale dobra, do motywacji. Jeśli czujecie, że naprawdę chcecie zmiany, że potrzebujecie zrobić coś nowego, że chcecie się w czymś sprawdzić, nie ma nic gorszego niż takie gadanie, o, tak nie lubię swojej pracy, ale w ogóle nie zmienię jej, bo wolę marudzić, a mam jakiś talent, coś bym mogła na tym zrobić, ale nie chcę. Ja w międzyczasie pracowałam w dwóch miejscach, bo pracowałam i w szkole jako asystent nauczyciela, w szkole specjalnej, z naprawdę bardzo ciężkimi przypadkami, jeśli chodzi o zachowania, agresję i tak dalej, a po pracy jeździłam i dłubałam, <laughs> robiłam makijaże. Zaczęłam z warsztatami, później z analizą kolorystyczną i w pewnym momencie już nawet Andrzej mówi, że rzuć tą pracę w szkole w cholerę, bo wiedział, ile to kosztuje nerwów, stresu, jak to właśnie wszystko na mnie wpływało i on po prostu sam powiedział, mówi, rzuć to, bo ten czas, co poświęcasz tak naprawdę na pracę w szkole, to tak spokojnie to zarobisz, to ci się wyrówna. Jak nie teraz, to za pół roku, więc ja mam to szczęście, że on mnie też bardzo motywował i wspierał w tym wszystkim, bo ja sobie nie wyobrażam być z kimś, kto by, nie wiem, mnie negował, czy mnie ciągnął w dół. Nie byłabym z taką osobą, więc ja też myślę, że sporo z tego właśnie, że mam jakieś plany i je realizuję, mam pomysły i że to się udaje, no to dzięki temu, że mam wsparcie, tak, że mam męża, tak naprawdę mam tylko jego tutaj, nie mam nikogo innego. Mam znajomych, mam koleżanki, mam przyjaciółki, mam różne osoby wokół siebie, ale tak naprawdę ta osoba, z którą żyjemy, mieszkamy, śpimy, jemy z jednego gara, no to ona jest najważniejsza, żeby nam pomagała. Jak jesteście same, no to tutaj ta siła musi być w Was i ta chęć spróbowania. Więc najważniejsze to jest po prostu ruszyć. Jeśli już czujecie, że Was już, wiecie, korci, że chcecie spróbować, no to po prostu próbujcie. Malowanie siebie, malowanie kogoś to są dwie różne sprawy. Tutaj w Anglii jest też kwestia ubezpieczenia, odpowiednich szkoleń, akredytacji, płacenia ubezpieczenia i tak dalej, więc trochę to inaczej wygląda niż w Polsce. Jak wygląda w Polsce, to nie wiem, bo się tym nie interesuję. Jakby nie tracę czasu na rzeczy, które po prostu nie są mi potrzebne, tak w jednym zdaniu, ale uwierzcie mi, że ja bym nie pomyślała, bo ja już się nauczyłam jednej rzeczy w życiu przez to, że mam sytuację, jaką mam, że na co dzień się zmagam z chorobą dziecka. Jakby nauczyłam się tego, żeby sobie na zbyt do przodu nie planować pewnych rzeczy, bo planować sobie możecie, a co ma być, to będzie. Trzeba iść za flow. Jak coś czujecie, coś was korci, coś was nęci, to próbujcie, róbcie, kombinujcie. Jak się nie uda, to przynajmniej nie będziecie miał pretensji do siebie za rok, czy za dwa, czy za trzy. Na zasadzie ciekawe, Dziwnie teraz była, co bym robiła, gdybym posłuchała swojego wewnętrznego ja, bo nikt tak dobrze nie wie, czego potrzebujecie, jak wy sami. Jeśli są osoby, które was... Jeśli wy czujecie, że potraficie coś robić i myślicie, że możecie się w tym doskonalić, bo ja nie mówię, że to, co robiłam, nie wiem, 3, 4, 5, 6 lat temu było po prostu jakimś, wiecie, nie wiem, idealnym makijażem, idealnym lookiem, nawet się wyskoczyłem jakieś wspomnienie makijażowe, co znajomą malowałam 6 lat temu i mówię, nie było to złe na tamten moment, ale teraz, no wiadomo, że to jest całkiem inny styl. Są inne produkty, inne pędzle, rozwijamy się, są nowe trendy, techniki i wiecie, no człowiek po prostu idzie do przodu. Myślę, że mało kto w takiej branży artystycznej stoi w miejscu. Raczej jeśli ktoś stoi w miejscu, no to myślę, że raczej się do tego nie nadaje, bo ta praca polega na rozwijaniu siebie, niekoniecznie na bieganiu na każde możliwe szkolenia i tylko przyklejeniu certyfikatów do ściany, ale to musimy czuć w sobie jakąś chęć i tak dalej, kombinowania, zmieniania i próbowania, tak mi się wydaje. Więc jak czujecie, że potraficie coś zrobić, a są dookoła Was osoby, które Was ciągną w dół, czyli otaczają Was ludzie, którzy po prostu Was ciągną w dół, są toksyczni, niewspierający, niemili, niefajni i przez to, że im się coś nie układa, nie potrafią swojego życia ogarnąć, próbują zrobić Wam to samo, to jeśli nie wiecie jeszcze, co Wam powiem, co macie zrobić, no to <laughs> hello, ubudźcie się, po prostu się odetnijcie od ludzi, nieważne czy to jest wasza turbo bliska koleżanka, przyjaciółka, siostra, kuzynka, no nie ma litości. Słuchajcie siebie, słuchajcie siebie i no nie wiem, no po prostu żyjcie dla siebie, tak? Żyjcie dla siebie, nie żyjcie dla innych, bo myślę, że to jest coś, z czym ja się dosyć często spotykam, że jeszcze są dziewczyny, które naprawdę mają talent i mogłyby ze swojej pasji zrobić biznes, zarabiać na tym, rozwijać się pięknie i naprawdę iść do przodu, a tego nie robią, bo nie, bo ktoś coś pomyśli, bo ktoś coś im powiedział. To jest w zasadzie, Boże, serio? Naprawdę, ale ja już nauczyłam się też tego, że nie chcę na siłę kogoś gdzieś pchać, czy coś do czegoś popychać. Jeśli ktoś ma jakiś pomysł, to zawsze jestem taka wspierająca, chętna pomóc, jakby z mojej strony to zawsze jest, ja jestem otwarta na dzielenie się wiedzą czy pomaganie, ale nie na takie na siłę, wiecie, pchanie, popychanie czy upominanie kogoś, żeby coś zrobił. Myślę, że to nie ma sensu, bo sama po sobie wiem, że to ja muszę czuć, to ja muszę wiedzieć. Najważniejsze to się sprawdzić, najważniejsze to spróbować, najważniejsze to iść na jakieś jedno, dwa szkolenia, to iść do kogoś innego na makijaż, to obserwować makijażystów na tych różnych właśnie portalach typu YouTube czy Instagram, bo od influencerek, no to powiedzmy sobie to szczerze, no od influencerki nie nauczysz się tyle, co od aktywnej wizażystki czy makijażystki. Z tego względu, że jeśli ktoś maluje tylko siebie, to tylko mówi o konkretnym produkcie, powiedzmy tylko i wyłącznie ze swojej perspektywy, a nie Z perspektywy tego, jak wygląda ten produkt, jak się utrzymuje i jak działa na innych osobach, czy z innymi produktami. Więc myślę, że na to też warto zwrócić uwagę, bo bardzo często kupujemy, bo coś na kimś nam się podoba, bo ktoś coś powiedział, ale dla mnie najważniejsze to jest właśnie, jeśli już mam kogoś oglądać, obserwować, to są to osoby, które faktycznie kogoś malują, a nie tylko dostają PR-owe paczki, użyją coś dwa razy i tym rzucają. Zresztą już YouTube'a w beauty to już w ogóle nie oglądam, nie mam po pierwsze na to czasu, a po drugie nie mam czasu tak naprawdę, bo to nie chodzi o negowanie czyjejś pracy, czy tego, co ludzie robią w internecie, ale bardzo się po prostu skupiam na sobie i mam pełną listę rzeczy pod tytułem do zrobienia, do ogarnięcia, do sprawdzenia, czy coś takiego w ten deseń, więc tak naprawdę warto iść za swoimi marzeniami, warto podążać za wewnętrznym głosem, jeśli oczywiście są pozytywny, <laughs> bo teraz myślałam o wszystkich podcastach kryminalnych, które słucham, ale nie chcę zbaczać z toru myślowego. Próbujcie. Nie mówię od razu rzucajcie swoją pracę w cholerę i w ogóle od razu się rzucajcie na głęboką wodę. Wymalujcie z 30 osób, zobaczcie, jak Wam to idzie, sprawdźcie, gdzie macie błędy, co Wam nie wychodzi, czego potrzebujecie, co jeszcze potrzebujecie kupić, dokupić. Jeśli chodzi o szkolenia, idźcie do osób, których prace Wam się podobają. Jeśli jesteście osobami bardzo początkującymi, no to raczej warsztaty z makijażu scenicznego typu, nie wiem, coś ostrego, mocnego, cut crease i tak dalej. Nie. Mierzcie też siły na zamiary, nie rzucajcie się teraz na głęboką wodę, nie obiecujcie klientkom charakteryzacji, jeśli nawet nie potraficie dobrze cieni blendować. Bo to też nie o to chodzi, bo później są właśnie takie sytuacje, że ktoś jest zniechęcony do korzystania z pewnych usług, bo poszedł do kogoś, kto tego nie potrafił zrobić. I jedna rzecz, co też zawsze mówię, nie bierz pieniędzy za rzecz, której zrobić nie potrafisz, bo jeśli uczysz się dopiero, to też nie chodzi o to, żeby robić wszystko za darmo, robić za free. To może być, nie wiem, kup mi pędzel jakiś, nie wiem, tam za, nie wiem, 5-7 funtów, kup mi jakąś tam, nie wiem, dwie konturówki i tak dalej. Po prostu, wiecie, można jakby za produkty gdzieś tam troszkę malować, bo całkowicie za darmo jak nauczycie malować, jak całkowicie za darmo nauczycie osoby wokół was, że coś dla nich robicie, a później będziecie za to brały pieniądze, no to będzie te osoby zdziwione, ale że no jak to, przecież ode mnie nigdy nie brałaś, a teraz nagle chcesz ode mnie pieniądze. Więc kochajmy się jak bracia, liczymy się jak Żydzi. Zastanawiałam się kiedyś, czy nie nagrać takiej serii właśnie na YouTube'a, czy nie wiem, Instastory właśnie na Instagramie nie pozapisywać, pod tytułem właśnie praca z klientką, przygotowanie właśnie klientki do spotkania, pełen wywiad, jak to powinno wyglądać, żeby nie była to tylko właśnie taka sucha usługa, ale też żeby to był naprawdę taki Profesjonalnie opiekuńczy serwis. Ja to tak dziewczynom tłumaczę, ale stwierdziłam, że jednak zostawię to na te warsztaty makijażowe, które prowadzę dla dziewczyn, które wchodzą w zawód lub które przychodzą zobaczyć moje techniki, gdzie właśnie malujemy modelki. Także jednak to zostawię dla siebie. Tak, to będzie póki co. Może kiedyś stwierdzę, że będę miała o tym ponagrywać i ponagrywam, ale na dzień dzisiejszy to na razie wiecie. To trzeba przyjechać u mnie trochę posiedzieć, posłuchać, ale wiem, że dzięki temu, co dziewczynom przekazuję, to czuję się też pewniejsza tego, że ich usługi będą jeszcze, jeszcze lepsze. Także czy jest miejsce w branży beauty dla Ciebie, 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 Ciebie? Jest miejsce w branży beauty dla każdej z nas, w każdej dziedzinie, ponieważ każda z nas ma po pierwsze inną stylistykę, będzie miała inny rodzaj serwisu, to będzie serwis w domu, to będzie serwis z dojazdem, to będzie serwis w salonie, to będzie serwis online. Każda z nas też będzie miała inną cenę. Inna grupa klientek jest na cenę za 15 funtów, że tak powiem, a inna grupa klientek jest za makijaże za 50-70 funtów. Raczej to się nie wymienia, nie krzyżuje. Klientki się zmieniają wraz ze wzrostem cen i no to już jest, wiecie, to już jest w ogóle coś może, co nawet tutaj Was nie interesuje, czy gadać na ten temat nie muszę, ale tak jest. Im wyższa cena, inaczej. W życiu chodzi o to, żeby zarobić, ale na koniec miesiąca może aż tak bardzo się nie narobić, nie natyrać. Bo pomyślcie, ile musicie zrobić, nie wiem, rzęs, paznokci, makijaży, żeby zarobić powiedzmy 500 funtów. Możecie zrobić tak naprawdę 10, że tak powiem, zrobić 10 makijaży, a możecie zrobić tych makijaży 30. Ile lżejsza jest praca na mniejszej liczbie osób, ile mniej produktów zużywacie, ile mniej energii, ile praca jest przyjemniejsza. Ale z czasem właśnie się do tego pułapu przechodzi. Sama już bym chciała, żeby był styczeń, bo chciałabym podnieść ceny. Bo problem we mnie jest taki na przykład, że jakby nie, pomimo tego, że wiem, że to, co robię, jest na wyższym poziomie cenowym niż aktualny, który mam, to wiem też, w jakim mieszkam mieście. Wiem, że to jest Peterborough, że to nie jest Londyn, czy Manchester, czy jakieś duże, duże miasto. Ale chyba już dorosłam do tego, żeby mieć ceny, na które zasługuję. Ale też mi to zajęło sporo czasu, żeby sobie to uświadomić, bo właśnie to chodzi o ten końcowy bilans. Ile faktycznie czasu, pracy i energii musiałam włożyć w to, żeby konkretną sumę zarobić. Ale dobra, Już kończę. Dajcie znać, czy taka pogadanka była dla Was fajna. Znam kilka osób, poznałam prywatnie, czy pisało się do mnie, że jak, nie, jak widziałyście właśnie, że się rozwijam, że jednak zawsze mówiłam, że nie, nie, żaden self-employee, że jednak rzuciłam pracę, że pracuję sama, sama dla siebie, że się rozwijam, że idę do przodu. Często Wy jesteście też gdzieś moimi klientkami, przychodzicie, mówicie mi podobne rzeczy, że Wam się podoba to właśnie w jakim to kierunku idzie, że to nie stoi w miejscu i że Was samych to motywuje i jak ja to słyszę, to mnie to motywuje jeszcze bardziej, mi się jeszcze bardziej sobie myślę, kurde, mówię, super. Więc mam nadzieję, że tej energii Wam tutaj przekazałam, że Wam się zachciało, że nie wiem, może sobie zrobicie jakąś listę rzeczy do zrobienia, powoli zaczniecie się realizować. Najważniejsze, żeby iść do przodu, żeby się rozwijać, bo szczęśliwa kobieta to jest szczęśliwa rodzina i szczęśliwe otoczenie. Tak uważam, tak jest, mówię z własnego doświadczenia, także mam nadzieję, że Wy podobnie będziecie odczuwały. Także z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmiku. Jeśli Wam się taka pogadanka podobała, to proszę o kciuki do góry. Widzimy się już niedługo. Pa, pa!